Więc jesteśmy wdzięczni za wspieranie nas, za obronę, za obronę przed bezprecedensowym bezprawiem skorumpowanych izb lekarskich. Jesteśmy wdzięczni, jesteśmy wdzięczni, mamy w tej chwili za to, co robiliśmy, wiecie Państwo, że mamy sprawy w sądach lekarskich, tak, naczelnym i w okręgowych sądach lekarskich. Dziękujemy za to, że pan Grzegorz Braun, pan Włodzimierz Skalik, pan Robert Fritz, także pan, pani Marta Czech byliście z nami, wspieraliście nas w czasie tych trudnych chwil dla nas lekarzy. Także tylko, tylko Konfederacja Korony Polskiej poruszyła sprawę przynależności, przymusu przynależności do izb lekarskich, co mam nadzieję będzie, ma szansę się zmienić. Ponieważ to nas niewoli. Jesteśmy po prostu zniewoleni. Z mojego punktu widzenia, wśród masy innych problemów, problemem jest upadek lecznictwa w Polsce, odczuwany właściwie przez każdego chorego, zamykanie szpitali, zamykanie oddziałów, em, ogromne kolejki do specjalistów, ale także niemal epidemia chorób przewlekłych, nie chorób ostrych, chorób przewlekłych. Wśród dzieci to jest cukrzyca, to są alergie, to jest problem otyłości i to jest ogromny problem narastających problemów neurorozwojowych u dzieci. W ostatnich latach pan Grzegorz Braun razem ze swoją drużyną jednoznacznie i stanowczo zabierali głos w wielu sprawach dotyczących lecznictwa. Sprzeciwiali się wobec narzuconych absurdalnych i tragicznych w skutkach rozwiązań, rozwiązaniom w trakcie pandemii. Tak został powołany zespół parlamentarny Norymberga dwa zero, który zapraszał, który zapraszał lekarzy, zapraszał ekspertów i jasno mówił o tym, o tych bzdurach i absurdach wprowadzanych w czasie tak zwanej pandemii. Wiadomo, że pan Grzegorz Braun podejmował liczne interwencje poselskie, żeby zweryfikować działalność urzędników państwowych. Działała oczywiście cała drużyna Brauna. Pan poseł Wojciech Skalik, który trzymał rękę na pulsie, był w Polsce, był w Genewie i mówił nam o tym, co się dzieje, jeśli chodzi o obrady Światowej Organizacji Zdrowia. Na jakim etapie, Na takim etapie jest ratyfikacja traktatu antypandemicznego, który chce wprowadzić Światowa Organizacja Zdrowia, odbierając tym samym suwerenność, decyzyjność poszczególnych państw, jeśli chodzi o rozwiązania zdrowotne. Ponad państwem, ponad rządem, ponad ministerstwami zdrowia, ponad lekarzami, ekspertami. Tak? Więc tutaj pan Włodzimierz trzyma rękę na pulsie i uświadamia nam, przed czym mamy się bronić. Został także niedawno, no, parę miesięcy temu powołany zespół parlamentarny do spraw ochrony życia i zdrowia Polaków, którego przewodniczącym jest pan Roman Fritz. Współorganizatorką jest pani Justyna Socha, która jest, która, która stworzyła, zorganizowała, powołała stowarzyszenie, Stowarzyszenie Rodziców w celu obrony przed przymusowymi szczepieniami, Stowarzyszenie Wiedzy o Szczepieniach i jest przewodniczącą Polskiego Wetatu. Również w tej chwili ten zespół prowadzony przez pana posła Romana Fritza porusza no, najbardziej istotne zdrowotnie problemy, na przykład terapii daremnej, która jest